Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Jesteśmy u nowo zakupionych cielaków. Z nowości. Tutaj, jak widzicie na filmie, są zamontowane wieszaki do wiaderek, do odpojania cieląt. Tutaj są trzy wieszaki. I tutaj są zamontowane dwa wieszaki. Wieszacie na tym wiaderka, wlewacie mleko i nie musicie trzymać i pilnować. Otworzymy. Tutaj mamy Belga. Cielaki obecnie w korytku dostają musli. Pomieszane są tutaj dwa rodzaje musli. Jedno jest z Nutreny, a drugie jest z Ekoplonu, czy jakoś tak się nazywa ta firma. Dwa musli są pomieszane razem i aktualnie to byczki dostają. Tutaj jest nasz gwiazdor, Belguś. Tutaj jest limuzenik. Tutaj jest simentalek. No i z tym simentalkiem mamy poważne problemy, bo nie chce pić preparatu mlekozastępczego z wiaderka i mu podajemy mleko z kartona z Biedronki i tak na siłę. W ogóle nie ma instynktu ssania i jeszcze nie dostał. Kiedyś tak mieliśmy i po trzech dniach dostawały, mimo że, że żelazo zostało podane, to on i tak nie pobiera. Ten tutaj, jak widzieliście na poprzednich filmach, kiedyś lekko kaszlał. Yy, został zaszczepiony, nic mu nie doskwiera. Co mnie cieszy na ten moment, są u nas już prawie pięć dni i można powiedzieć, że na ten moment nie ma biegunek. Tu u Belga niby wystąpiło, daliśmy mu dwadzieścia gram jednorazowo takiej pasty i się uspokoiło. Yy, czyli to była tylko biegunka związana ze stresem podczas transportu.
Także mam nadzieję, że ruszy ten byczek, bo on tak słabiej te. No ale sianko, jak widzicie, bardzo ładnie pobieram. Ten belguś też. Nie wiem czemu, ale te belgusie mi się bardzo podobają. Dostają teraz rano i wieczorem po dwa litry preparatu mleko zastępczego Sprayfo Mlekopan. sto gram proszku standardowo, dwa litry wody, dwa razy dziennie są takim preparatem odpajane. I na razie na ten moment jest wszystko w porządku. To zrobię wam zbliżenie. Zobaczcie, jaki jest mocny ten belg. No, podoba mi się. Może być z tego niezła szafa z niego. Nie? Belguś? Belguś? Limuzenik. No, ty też jesteś fajny, ty też. Chociaż na ten moment największy jest ten. Zrobię wam zbliżenie na plecy. Byście wiedzieli, jaki ten byczek ma potencjał. No, ten też niczego sobie, mimo że nie pije. No, ten jest najkrótszy, ale no plecy też ma konkretne ten belguś. <clears throat> Wyjdziemy sobie z ogrodzenia. Nie będziemy tutaj, trzymam wiaderka. Wiaderka po każdym pojeniu są myte ciepłą wodą wraz z płynem do naczyń, żeby wyeliminować jakieś bakterie czy coś z tym związanego. Głównie wam chciałem pokazać te wieszaki, już pewnie widzieliście u innych na innych filmach. Jeżeli macie takiego typu yy, drzwiczka do cieląt, nie musicie w rękach trzymać, wieszaczki sobie przykręcacie, z drugiej strony podkładacie deskę, ładnie na wkręty, wkrętareczką sobie przykręcacie i macie lżej. I wtedy nie ma problemu, one są nauczone, same podchodzą i jedna osoba sobie pięć cielaków na raz odpaja, to jest chwila, moment, po dwa litry mleka i lecicie z koksem. Dzisiaj jest taki cieplejszy dzień, to im trochę otworzyłem. Także możecie... To jest takie ciemniejsze pomieszczenie, ale jest tylko minus jeden dzisiaj, także trochę im otworzę, żeby yy, weszło trochę świeżego powietrza. Sianko pobierają, tutaj im też kładę na ziemi, ale jak widzicie z paśnika sobie same też bardzo dobrze wyciągają.
Także zachęcam Was jak zwykle do subskrybowania kanału. Jeśli się podobało, lajkujcie. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Nie będziemy na dzisiaj już przeciągać. Także do usłyszenia, cześć, trzymajcie się.